Rozpoczynamy naszą medytację na zasypianie. Rozpoczynamy tą medytację, wprowadzając nasze ciała i umysły w stan głębokiego spokoju i relaksu. Połóżmy się wygodnie, pozwólmy naszym mięśniom zrelaksować się, a oddechowy stać się wolnym i głębokim. Skupmy się na oddechu. Wdychamy powoli, odczuwamy powietrze wypełniające nasze płuca, a następnie wydychamy z pełnym uwolnieniem, odczuwając, jak wszelkie stres i napięcie opuszczają nasze ciało. Pozwólmy temu procesowi przywrócić nam spokój i równowagę. Przekierowujemy teraz naszą uwagę na nasze stopy. Czujemy, jak napięcie opuszcza każdy palec u stóp, każdy mięsień, każdą ścięgnę. Stopy stają się ciężkie, zanurzone w głębokim spokoju.
To uczucie relaksacji powoli rozprzestrzenia się, przesuwając się w górę przez nasze nogi, łydki, kolana, uda. Mięśnie stają się miękkie, zrelaksowane, jakby były mokre i luźne. I powoli wędrujemy dalej naszym ciałem, skupiając się na biodrach, na brzuchu, aż do klatki piersiowej. Wyobraźmy sobie, jak każdy oddech przynosi relaksację, a każde wdychanie powietrze wypłukuje napięcie. Nasze ciało jest jak puste naczynie, napełniane spokojem z każdym oddechem. A teraz przenosimy naszą uwagę na nasze ręce i czujemy, jak od naszych palców przez dłonie, aż po ramiona napięcie opuszcza nas. Nasze ręce są ciężkie, pełne spokoju i ciepła.
I powoli przechodzimy do klatki piersiowej i serca. Czujemy, jak nasze serce bije spokojnie i równo, tak pompując relaksującą energię do naszego ciała, do każdej części naszego ciała. Odczuwamy spokój i bezpieczeństwo. Teraz przekierowujemy naszą uwagę na naszą szyję i głowę. Czujemy, jak nasze mięśnie naszej twarzy rozluźniają się. I czujemy, jak nasze ciało się rozluźnia. Czujemy, jak ciężar dnia odpada z naszych ramion. Umysł staje się lekki i pusty. Nasz umysł staje się gotowy na przyjemny, głęboki sen. Czujemy ten relaks. Czujemy senność. Na tym etapie nasze ciało i umysł są w idealnym stanie do wprowadzania nowych, pozytywnych przekonań.
Wyobraźmy sobie, jak te przekonania płyną do nas, niczym strumień ciepłego, jasnego światła. Łatwo zasypiamy. Nasze sny są głębokie i odżywcze. Kiedy budzimy się, jesteśmy pełni energii i gotowi na nowy dzień. Pozwólmy tym przekonaniom zagnieździć się w naszym umyśle i ciele. Stać się częścią nas. Stać się częścią naszej codziennej rutyny, naszej rzeczywistości. Nasze ciało teraz zasypia. Staje się ciężkie, jakby zanurzone w ciepłej, głębokiej wodzie. Umysł staje się wolny od myśli. Tylko spokój i cisza. Nasza świadomość teraz opuszcza nas. Idzie w głąb snu, głąb relaksacji. Świat zewnętrzny znika, a my zanurzamy się w spokojnym, ciemnym morzu snu. Nadszedł czas na odpoczynek.
Ciało odpoczywa. Umysł odpoczywa. Zasypiamy. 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 Dobranoc.